Mamy moc atrakcji. Zapraszam wszystkich serdecznie do spotkania z naszymi rycerzami, co jest najistotniejszym punktem przecież pikniku rycerskiego z samej nazwy. No ale poza oczywiście rycerzami, którzy będą także prezentować swoje kunszt, swój kunszt bojowy, to mamy jeszcze oczywiście warsztaty, warsztaty rzemieślnicze. Można spróbować swoich sił w garncarstwie. Szanowni Państwo, macie na pewno nie jeden piękny wazon w domu, a macie taki zrobiony przez siebie? Jak nie, to zapraszam do nas do wioski. Dodatkowo oczywiście przecież mamy stroje jakieś dziwne, historyczne na sobie. Można się dowiedzieć, jak tkano te materiały. Mamy tutaj też stanowisko właśnie tkackie. Poza tym można postrzelać z łuku, porzucać oszczepem, potem, potem oczywiście także spróbować swoich sił w zabawach plebejskich, ponieważ nie tylko szlachta bawiła się na polowaniach, ale przecież to każdy mieszkaniec kraju, się, czy był w lepszej czy gorszej sytuacji, zawsze chciał znaleźć tę chwilę jednak dla jakiejś zabawy. Co mamy do dnia dzisiejszego, stąd też tutaj też wszyscy się bawimy. Więc potem gry plebejskie też będą, aczkolwiek to trzeba przekonać się na polu, co przygotowaliśmy, gdyż oczywiście jest to niespodzianka, ale na pewno będzie tutaj dużo ruchu. To gry plebejskie, to mamy tutaj oczywiście skakanie w workach, przeciąganie liny, tutaj zabawa, tutaj oczywiście do, trafianie do celu, to się, ale to czym to, to już jak najbardziej trzeba przekonać się na miejscu. No i oczywiście do wygrania są słodkie nagrody. No tak, ponieważ tutaj akurat słodycze w tym momencie to są po naszej stronie, ale jeżeli ktoś będzie chciał spróbować oczywiście czegoś innego, jakiegoś wyjątkowego dania, to oczywiście obok mamy przecież nasze food trucki tutaj. Wystawili się tutaj akurat ludzie z najróżniejszymi daniami, to znaczy różnych kuchni świata, więc jest też coś do spróbowania po męczącym dniu wśród rycerzy. Jest to przede wszystkim dobra zabawa, oczywiście, jeżeli ktoś chciałby popróbować swoich sił na polowaniu, ale polowanie to jednak proponuję z aparatem fotograficznym, no to oczywiście te strzelanie z łuku tutaj z rzut oszczepem jak najbardziej może się przydać. A dodatkowo tężyzna fizyczna każdemu jednak jest wskazana. W związku z tym każdy tenże ruch w tym momencie jest in plus.
W tym roku po e, tak naprawdę ubiegłorocznej posusze e, bardzo tak delikatnie podchodzimy do organizacji wydarzeń w mieście, e, dlatego staramy się je organizować przy okazji. I tak właśnie przy okazji takiej, że organizatorzy festiwalu food trucków zwrócili się do nas z propozycją zorganizowania takiego wydarzenia w Legionowie, postanowiliśmy połączyć te dwie imprezy i zaproponować mieszkańcom piknik rycerski. Chcemy w ten sposób właśnie zaproponować coś jeszcze tym osobom, które zdecydują się na skosztowanie różnych smakołyków proponowanych przez nasze food trucki, ale również chcemy te osoby, które przyjdą, zobaczyć, cóż to można jako mały rycerz zdziałać, aby oni z kolei byli również klientami festiwalu food trucków. Stąd też właśnie takie połączenie tych dwóch imprez.
Dochodzi do starcia, widzimy, że tutaj też machają tarczami.